Bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz.
Burmistrz jest przerażony trumną, pewnie jeszcze cylindrem, całkiem fajny cylinder i okularami. Dobra, zdejmuję, żeby się nie bał. Reszty nie zdejmę, bo może później. A ja jestem przerażony, kiedy zgubi się kilka milionów z publicznej kasy. Chyba można tak powiedzieć, bo jeżeli doszło do niegospodarności i niegospodarnie zostało wydane kilka milionów, to tak jakby się zgubiły, bo zostały wydane nie wiadomo po co, bez pożądanego efektu, w nieadekwatnej kwocie. Burmistrz tym nie jest przerażony, być może dlatego, że to jego kumple zgubili te kilka milionów. Ale to nie są moi kumple, a to są państwa kumple? Chyba też nie. Uwaga, uwaga, będzie teledysk Tralala Boguś, będzie w nim trumna, ale muszę rozczarować, bo nie będzie tej trumny tyle, ile niektórzy by chcieli, chociaż przez chwilę sam leżę w trumnie. Bardzo przepraszam tych, którzy się przerażą, ale nie będzie czegoś gorszego, czyli nie będzie słowa raport NIK. A wiemy, że co prawda trumna przeraża burmistrza, ale słowa raport NIK przerażają tych ludzi jeszcze bardziej, bo jak tylko podchodzę do nich z mikrofonem i mówię raport NIK, to wszyscy obracają się na pięcie i uciekają. Więc możecie bezpiecznie Państwo oglądać, czyli Kolbiarz, Bobak, Rymasz, Ślimak, Zelent, Bogdanowski i reszta towarzystwa. Możecie bezpiecznie oglądać ten teledysk, bo nie będzie tych dwóch słów raport NIK. A teraz tak na poważnie, to trumna jest tematem, typowym tematem zastępczym, bo jak pamiętamy, w całej kampanii nikt nie chciał rozmawiać o finansach publicznych, o milionach, które gdzieś wyciekają, o nieprawidłowościach, o karygodnych nieprawidłowościach, a cytuję teraz tutaj minister Pełczyńską-Nałęcz, chociaż politykom nie zawsze należy ufać, ale w tym wypadku ja akurat czytałem ten sam raport NIK, który pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister, czytała i zgadzam się z nią, że to są karygodne nadużycia, a jeśli stosować hierarchię administracyjną, to jak pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister, jest generałem, no to burmistrz kim może być? Jakimś porucznikiem co najwyżej. Więc ja tutaj słucham pani generał. Pan porucznik według mnie, Kordian Kolbiarz, racji nie ma. I to są karygodne nadużycia, ale piosenka jest między innymi o tym. Zapraszam do oglądania, bo się rozgadałem, przepraszam. Tralala Boguś. I w końcu nie powiedziałem w ogóle o tej piosence Tralala Boguś. Jest to, nie może być oderwane od Nysy, bo jest tam SIM, jest tam ARN, jest tam Boguś, jest o rozrzutności. Oczywiście, że jest to groteska, jest to żart, jest to piosenka, jest to satyra. To prawda. Muszę dodać, że nie obyło się bez gróźb, ponieważ Bogdan Wyczałkowski już stosował, ja to odbieram jak groźbę, bo jego prawnik pisał do mnie jakieś pisma i żądał 50 tysięcy, a może 500, a może 500 milionów. Panie Oskarze Dereń, niech pan się pohamuje. To będzie bardzo śmieszny proces, jak pan pójdzie do sądu. Będziemy śpiewać piosenkę, mam nadzieję, że wszyscy. Będziemy analizować każde słowo, poezja. Ja o poezji chętnie porozmawiam, ale teraz już posłuchajmy.
Tralala Boguś, Tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospoduś. Weź Mercedesa i Jaguara, wszyscy widzimy, jak ty się starasz. I dla przyjaciół worek pieniędzy, złe czasy przyjdą, nie zginiesz w nędzy. Bo w ARN-ie, a także w SIM-ie, to bez Bogusia bogactwo zginie. Boguś jak Midas, on tam jest po to, czego się dotknie, zamieni w złoto. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospoduś. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz. Prokuratorzy, jakieś komisje, pieprzyć tych leszczy, pieprzyć policję. Nic ci nie zrobią, a nawet jeśli, to nieistotne, wypij i prześpij. Boguś, ty jesteś świata zegarmistrz, jak goblin w banku, jak wielki skarbnik. Masz tyle zalet, masz zalet masę, nie martw się, chłopie, o drobną kasę. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospoduś. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz. I wszystko pięknie, a i wszystko dalej, a kręci się, kręci, a kielicha nalej, a bo szefu lubi, a umysł wyczyścić, a bo po co w głowie, a za dużo myśli, a to w ARN-ie, a także w SIM-ie, to bez Bogusia bogactwo zginie. Boguś jak Midas, on tam jest po to, czego się dotknie, zamieni w złoto. To dzięki niemu, choć to król cieni, Nysa najlepszym miejscem na ziemi. To dzięki niemu nie skąpcie premii, Nysa to miasto pełne jeleni. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospoduś. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz.